Trener żużlowej młodzieży Jacek Woźniak. Ten sezon to dla pana trenera, porównując no, na przykład z tym sprzed roku, z tym sprzed dwóch lat, lepiej, gorzej, tak jak powinno być.
Nie, sezon na pewno lepszy niż w ubiegłym roku. Bardzo udane wyniki w tym sezonie zaliczyli moi zawodnicy BTŻ Polonia Bydgoszcz. Największe osiągnięcie to Mistrzostwo Świata Maksa Pawełczaka, do tego indywidualne Mistrzostwo Polski, drużynowe Mistrzostwo Polski, srebrny medal w parach, drugie, trzecie miejsce w Pucharze Polski. Także z wyników i sukcesów bardzo dobrych mnóstwo, tylko się cieszyć, że tak młodzież bydgoska się rozwija.
To stało się naszą pewnego rodzaju tradycją, że na zakończeniu sezonu Polskiego Związku Motorowego w Bydgoszczy rozmawiamy. Ja przeprowadzam wywiad z Maksymilianem Pawełczakiem i tak zawsze zapytam, proszę pana, panie Maksymilianie, cóż tam za sukcesy osiągnęło się w tym roku i teraz mógłbym zostawić ten mikrofon i pójść na kawę, tyle ich było.
No tak, miniony sezon to mogę powiedzieć, że to był mój najlepszy sezon, bo tych tytułów jest dużo i mam nadzieję, że zostaną jakby zachowane na przyszły sezon i w ogóle, że w przyszłym sezonie może będą jeszcze lepsze. Ale tak, jeśli chodzi o, żeby je wymienić, no to tak, w zeszłym sezonie, minionym sezonie udało mi się zdobyć indywidualnego mistrza świata w klasie 125 na żużlu. Udało mi się obronić tytuł mistrza Polski na mini żużlu 85-125. Zostałem również mistrzem Polski na pitbike'ach w klasie 150 junior, także no... Co mogę powiedzieć? Trochę tych tytułów było. Startowałem również w zawodach w dużym motocrossie, gdzie również tam się uklasowałem chyba tam gdzieś w pierwszej dziesiątce, nie pamiętam dokładnie, ale no tak jak powiedziałem, było trochę tych zawodów, startowałem wszędzie, gdzie się dało, gdzie był czas, gdzie była możliwość, także no.
No jeszcze wiem o tytule twardziela.
Tak, była też gala właśnie mini żużla, gdzie odebrałem nagrodę twardziela tego roku. Ta gala sama była mega fajna, te nagrody również udało mi się zgarnąć niektóre, także no mega fajny sezon, naprawdę jeden z moich lepszych, może nawet najlepszy i mam nadzieję, że przyszły będzie jeszcze lepszy.
Ja mam takie wrażenie, że ty jeździsz na wszystkim, co ma dwa koła i silnik. Natomiast czy może się na przykład stać tak, że ty nie będziesz w przyszłości żużlowcem, ale no nie wiem, motocrossowcem?
Mam nadzieję, że nie, bo głównie celujemy tutaj właśnie w żużel, w duży, duży żużel, 500, także no wszystko tak staram się jeździć, żeby mieć jakby ten najwięcej tego kontaktu z motocyklem, bo wiadomo, to mega pomaga i no ale także tak jak powiedziałem, celujemy głównie w żużel, także są plany, że naszym celem jest nie odejść od żużla, tylko właśnie idealnie celować w żużel, w duży żużel i tak.
No właśnie, bo teraz taki czas, że na żużlu no to tak słabo z jazdą mamy taką, a nie inną porę roku. No to czym ty teraz będziesz się zajmował w tych nieżużlowych miesiącach?
W tą zimę jest plan wyjechać na Sardynię do pana Mirka Kowalskiego na motocross.
Tam będę trenował właśnie na krosie z panem Mirkiem. Byłem tam już kilka lat temu, myślę, że mega mi to dużo pomogło, także to jest taki cel, a tak to treningi na krytym torze w Lipnie na przykład, czy różne inne treningi, jak będzie na plusie pogoda, to właśnie gdzieś na otwartych torach, jak się uda. I ogólnie ogólnorozwojówka na sali typowo z jakimś trenerem personalnym. Już zacząłem treningi z trenerem personalnym, także no, trochę ciężka zima przede mną, ale mam nadzieję, że mi się uda ją zakończyć.